Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dave Cattenberry powiedział kiedyś, że przetrwają ci, którzy mają narzędzia, ponieważ narzędziami da się wykonać inne narzędzia. A ja powiem wam w ten sposób. Choćbyś nie wiem jakie miał narzędzia, a miłości byś nie miał, to niczego nie masz. Przetrwają ci, którzy mają EDC. Dzisiaj będzie o moim EDC z racji tego, że Piotr Centurion przysłał mi jedną jego część, którą zaktualizowałem w swoim EDC, za co wielkie dzięki, Piotrze. Ciekawa sytuacja. Zadzwoniłem do Piotra, że chcę mu wysłać prezent, a Piotr mi mówi, wiesz co, dzwonisz, a ja pakuję dla ciebie paczkę. Telepatia? Nie wiem. W każdym razie bardzo się cieszę, ponieważ tak naprawdę do tej pory głównym narzędziem w moim EDC był Victorinox Hiker. Zawsze go mam przy sobie, zawsze mam w kieszeni spodni, która jest dedykowana do noszenia noża, mam właśnie Hikera. A jako że chodzę w spodniach takich, jakich chodzę na co dzień, bo mogę sobie na to pozwolić, to mogę go nosić akurat w takiej kieszeni. Natomiast Piotr przysłał do mnie Izulę. Izulę 2. Nóż od esee, oczywiście. Tak on wygląda. Jak pracuje, mogliście zobaczyć. Oczywiście dane techniczne i wszystkie inne dziwolągi załączę pod filmikiem. Natomiast esee jest o tyle fajnym nożykiem, akurat Izula, że jest niewielka. Kanapeczkę można nią zrobić, ponieważ skoro hikerem, który ma takiej samej długości ostrze, nawet troszkę krótsze niż Izula, kroiłem chleb, oczywiście na okrętkę, to myślę, że Izulą też sobie poradzę. Hikerem, który ma Węższe ostrze niż Izula, smarowałem masło i kroiłem pomidory i inne dziwne rzeczy. Izulą też sobie poradzę. Izula ma bardzo ciekawą rzecz, ma pochwę multifunkcjonalną. Tak samo jak SI3, tak samo jak SI4. No. Natomiast jak na taki mały nożyk, pochwa multifunkcjonalna, można nosić ją na szyi. Można oczywiście przykręcić sobie uchwyt, który jest na śrubach. Śruby to są zwykłe Philipsy, jak widać, a z drugiej strony są na klucz imbusowy. I można ją nosić przy pasie, ale też można ją na przykład wpiąć do koszuli, do plecaka, do czego tam sobie życzycie. Nie? Natomiast na szyi przenoszenie Izuli to jest no sama radość. Jest pod ręką, jest niewielka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także Izula to jest, powiedzmy, główna część mojego EDC. Kolejna sprawa to jest rzecz, którą znacie już, czyli zapalniczka. Zapalniczka, którą zawsze mam ze sobą, ponieważ jest ona przy kluczach od mieszkania, garażu, samochodu i tak dalej. Ta zapalniczka tak naprawdę jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Jest przede wszystkim bardzo szczelna, dużo bardziej szczelna niż Zippo. Benzyna w Zippo wytrzymuje tydzień, a tutaj mam rok i nie utlenia się, nie ulatnia się, przepraszam, nie ulatnia się. Kolejna rzecz z mojego EDC to jest portfel, oczywiście marki Deuter. Dlaczego marki Deuter? Przede wszystkim dlatego, że jest dużo lżejszy niż Cordura, a ma dokładnie albo bardzo zbliżoną wytrzymałość materiał, którą daje Deuter. Jest zapinany, jak widać. W środku są przegródki na karty, na pieniądze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kolejną rzeczą, którą zawsze mam ze sobą, to jest szmatka do okularów, tak zwana ircha. Mój wujek ma drukarnię w Bielsku Białej. Drukuje na płótnie, między innymi na takim czymś. Wyobraźcie sobie taką sytuację, ja Wam to postaram się pokazać w najbliższym czasie. Mapę na płótnie, taką jak dawniej były mapy skarbów. Piraci sobie rysowali mapy skarbów. W tej chwili kupujemy różne takie pokrowce na mapę, aby nie zamokła. A wyobraźcie sobie sytuację, że macie mapę na płótnie. Kreatywność, tak? Mapa zamoknie, ale wszystko na niej widać. Idziemy w śniegu, idziemy w wodzie, nie musimy mieć nic, ponieważ mapę tak naprawdę zmieścimy w chusteczkach higienicznych. Warto o tym pomyśleć. Ja na pewno w taką mapę się u niego zaopatrzę. No i w zasadzie, jeżeli chodzi o moje EDC, no to jest jeszcze telefon, z którego w tej chwili nagrywam ten materiał. Piotrek mi powiedział coś takiego. Wysłałem ci Selknama, ale Selknam ci nie leży, bo jest duży. Ty nie lubisz ciężkich rzeczy. I rzeczywiście tak jest. Selknam to jest piękny nóż, przepiękny nóż. Natomiast jeżeli chodzicie po terenie górzystym, nie po płaskim, to jednak dobieracie sobie tak ekwipunek, aby on był w miarę lekki. I esee Izula to jest właśnie taki nóż, który jest lekki, niezawodny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Konstrukcja oczywiście full tang, szlif płaski, stal węglowa 1095, hartowanie pomiędzy 55 a 57 HRC, ale hartowanie wykonywane przez ESEE, przez fachowców z fabryki ESEE. Są wyżłobienia na palec, one są mniejsze niż w trójce, ale bardzo fajnie się tym nożykiem operuje właśnie w takim chwycie, bo jest podcięcie na palec wskazujący i jest tak zwany jimping. No i na przykład dokładnie trzymając go w ten sposób, tak on sobie pracuje. Pracuje oczywiście całym ostrzem, a nie tak jak niektóre noże w którychś tam miejscach, gdzieś nie łapią i tak dalej. Tutaj jest praca całą długością ostrza. Jak to mówią, w przypadku ESEE nie ma lipy.
Nóż jest bardzo wytrzymały. Testy tego noża na wytrzymałość można sobie pooglądać na internetach. Popatrzcie, jakie cieniutkie szczapki sobie ta mała Izulka tnie. W ogóle nazwa Izula wzięła się od mrówki jakiejś tam, która gdzieś tam mieszka w puszczy, czy gdzieś tam, nie wiem, która jest bardzo agresywna. No i rzeczywiście ten nóż jest tak chyba agresywny jak ta mrówka, którą tam opisują. Mój nóż ma numer 51419. To też jest istotne. Każdy nóż esee jest numerowany, dlatego ja w tytułach filmów piszę swoje numery noży esee. Pochwa z tworzywa sztucznego, to nie jest kydex, ale trzyma, jak widać, genialnie. No i cóż więcej. Piotrze, trafiłeś w dziesiątkę tak naprawdę, ponieważ, jak wiesz, zwariowałem na punkcie esee. Mam czwórkę HM, mam trójkę, a Izula 2 jest kształtem budowy zbliżona właśnie do 4HM, do 3HM, do 4HM. Jest względem właśnie pierwszej Izuli jest wydłużona rękojeść, przez co rzeczywiście ten chwyt jest bardzo pewny. Nie trzeba tutaj żadnych laniardów, żadnego niczego, tylko po prostu bierzecie nóż do ręki i pracujecie. No słuchajcie, Randalls Adventure Training to jest firma, która zatrudnia bardzo mocnych fachowców. A firma esee to jest firma, która produkuje genialne, moim zdaniem, noże. Jedne z najlepszych, jakimi władałem do tej pory. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Piotrze, jeszcze raz podziękowania za tak wspaniały prezent. Na pewno będę z niej korzystał na co dzień. No i cóż, zostańcie ze mną, zostańcie w duchu i zapraszam do lasu. Pozdrawiam.